Uwaga widzowie, spójrzcie tylko, co mi się stało. Zostałem takim czarnym kurczaczkiem. Jak widzicie, jest normalnie Michu Kichu nade mną napisane, ale no wyglądam troszeczkę inaczej, bo dzisiaj będziemy tworzyć... O, tu sobie jajeczko wezmę, żeby tylko mi nikt go tam nie znalazł. Patrzcie, mam jajko, tak, udało się. Dzisiaj, widzowie, będziemy tworzyć gang kurczaków. Zrobimy największy, najlepszy kurnik na tym świecie, czy na tej mapie, czy ogólnie w tej grze. Zrobimy wielką ekipę kurczaków, także koniecznie oglądajcie do końca. Wybudujemy tutaj zaraz superancki kurnik, bo tutaj, jak widzicie, możemy wybrać miejsce, potem możemy je ulepszać, wybudować, także to będzie coś superanckiego. Możecie też od razu zostawić łapeczkę w górę, bo każda łapeczka w górę pod tym filmem to jest jedno, nie wiem, o jajko więcej, jedno jajko więcej dla mnie. Za jajka dostaję levele, więc koniecznie możecie teraz zostawić tę łapeczkę. Pamiętajcie też o subskrypcji z dzwoneczkiem, wtedy macie okazję wyświetlić się, o tak jak te osoby, które widzisz tutaj teraz na ekranie z boku. No a my zaczynamy. O, kolejne jajeczko mogę wykluć. Mam nadzieję, że nikt mi tutaj tych jajeczek nie zepsuje, bo tutaj możemy się napierdzielać z innymi kurczakami. Dlatego musimy zrobić gang kurczaków. Coś jest, muszę jakiś Game Pass kupić chyba, nie wiem, coś nie mogę tego zebrać. Dobra, to najpierw wybudujemy sobie bazę, patrzcie. Tu będzie według mnie idealne miejsce nad wodą. Tak wiecie, bardzo, bardzo spoko to wygląda. Place. No ja chcę tutaj swój place mieć. Mogę go tutaj zainstalować. Mamy swój place'ik, widzowie. Także dobra, teraz zobaczymy, co mogę tutaj kupić, co mogę ulepszyć, czy to... Nie, nie mogę chyba tego kurnika jeszcze postawić, czy mogę kurnik postawić? Nie wiem, cyk. Uuu, nie mam materiałów, a czego mi brakuje? Dobra, musimy sprawdzić, co mi tutaj brakuje. Jakieś kamyczki, poziomy w ogóle, co ja muszę tutaj nazdobywać? Dobra, lecę szukać kamyczków. Patyczki już mam, ale kamyczków jeszcze nie, więc dobra, czas najwyższy poszukać kamyków. Gdzie one są? Kamyczki są, to chyba to, tak, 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 to to. Ej, ty miłosek, nie goń mnie tutaj, co ty chcesz mi krzywdę jakąś zrobić, czy co? Ja przyszedłem zbierać kamyczki, tak sobie teraz kminię, widzowie, że troszeczkę słabe to moje miejsce, naprawdę ono jest średnie. Dobra, cofnę sobie tutaj, więc zobaczymy, może gdzieś indziej jednak bym się pobudował, o, na przykład tutaj. To miejsce wygląda mega, mega git. Także dobra, już mam zaraz, nie, jeszcze nie, myślałem, że już mam pełną bazę, w ogóle mam już 17 poziom. To wygląda dość git, 17 poziom to chyba jest już dość wysoki poziom. Zobaczmy, czy mogę wybudować swoje miejsce tutaj. Chyba nie mogę, bo już mam wybudowaną jedną bazę przecież, tylko nie wiem, ej, coś kliknąłem, nie wiem, czy ja się do niej wróciłem, czy nie. Nie, chyba wróciłem się na zupełnie inne miejsce. Build next płot, patrzcie, ile tu płot jakiś. A, okej, tutaj muszę to zrobić, żeby się wybudować. Także dobra, ja myślę, że już zostaniemy, chociaż zobaczymy, place. No tutaj, a nie, you have only jeden No dobra, czyli muszę się wrócić do mojego save'a, on gdzieś tam był. Zobaczmy, czy mogę... Dziwne, że nie mogę żadnych jajek już teraz. A, bo mam wszystko już tutaj zapełnione chyba. Dobra, to uzbieramy sobie jeszcze tą pszenicę. Ta pszenica to nie wiem, ona mi daje jedzenie, czy co ona mi daje? Nie wiem. Ej, gdzie jest moja baza? Chwila, tu gdzieś była moja baza. Gdzie ona jest? Gdzieś ją zgubiłem? Gdzieś się podziała. Dobra, zostawimy jajeczko, bo jajeczko chyba da poziomy, ale zobaczmy, czy you have place. No, ja chcę być na moim place'ie. Gdzie on jest? O nie. Dobra, mam, znalazł się teraz, dobra. Postawimy sobie to tutaj, tak, o, a nie, tu nie mogę, nie mogę. Ej, postawiłem to, patrzcie, wow, ale nie postawiłem tego na moim place'ie, ej. Dobra, zostawimy to tak już tutaj, bo ważne, że jakiś kurniczek mam. Teraz chyba muszę pozbierać kolejne pszenice, rzeczy jakieś, żeby zobaczyć, co będę mógł mieć jako kolejną rzecz. Dobra, sobie tak troszeczkę zakręciłem się. Jajko wybudowane, patyki szukam. Dziwne jest trochę to, że te kamienie są tak daleko, nie wiem. Mogłem od razu wybudować tam swojego place'a, to by było o wiele łatwiej, a teraz widzowie będę musiał zasuwać po te nie jajeczka, tylko po te kamyczki, więc może od razu już będę wędrował w tamtą stronę. W ogóle tak mam wrażenie, że te patyczki tutaj, czy jakieś inne rzeczy spadają z nieba. Wiecie dlaczego? No bo jak sobie spojrzymy, o kolejne jajko, okej. I jak sobie spojrzymy tutaj do góry, no to niektóre są na przykład na takich skałach. No i dziwnie to wygląda troszeczkę, no bo od kiedy na jakichś skałach może być, no nie wiem, jakieś... Oj, wiem o co chodzi. Ja tą pszenicę, widzowie, muszę jeść po to, żeby móc jajeczka wykluwać, wiecie? I wtedy jak wykluwam sobie te jajeczka, to dostaję exp, więc to działa w taki sposób. Ale najpierw muszę wrócić rzeczywiście po te kamienie, bo one gdzieś mi są też na pewno potrzebne. Ale tu ich jest jakoś dziwnie mało. Ej, ten ziomek mnie bije. Skąd on widzieliście, jaki on miał poziom, chłop? Lol, ale przeogromny poziom chłopak ma. Nie wiem, mam nadzieję, że ten mój plejsik zaraz się nie okaże jakiś zły, bo ten chłop tu ma fajnie wszystko ogrodzone dookoła, a ja mam jakieś takie, wiecie, no dziwne to tak naprawdę, bo źle postawiłem, jak to się nazywa, kurnik, więc najwyżej, nie wiem, przedłużymy sobie swojego place'a albo wydamy jakieś robuxy, bo może zaraz jednak będę mógł, nie wiem, na przykład za robuxy tego swojego place'a ulepszyć, powiększyć, czy tam jakieś inne rzeczy porobić. Także dobra, jeszcze sobie tutaj pozbieramy jakieś pszenice i zaraz wracam na mojego place'a. Wow, patrzcie, mam już swojego kurczaczka, mój pierwszy malutki kurczaczek już ze mną jest. Chodź tutaj do mnie, do plejsiku, ja cię muszę tutaj złapać, żeby nikt mi tutaj nic z tobą nie zrobił. Także no nie wiem, widzowie, wydaje mi się, że żeby nikt mi tutaj nie wszedł, to ja muszę jakieś furtkę chyba wybudować. Okej. Tu będzie, jak ja mogę odwracać tą furtkę? Nie wiem, ale tutaj sobie kładę furteczkę i jest. Chyba jest przejście przez furtkę, tylko teraz jeszcze płotek sobie pobudujemy. Mam nadzieję, że zrobię to chociaż w miarę równo, także zobaczymy, sprawdzamy.
Nie, tu jest fence, to jest płot. Jedna, druga fence, long fence, long fence. Dobra, weźmiemy sobie long fence'a, no bo ten płotek musi być dość duży, żeby nic mi się tutaj... Ej, straciłem całe patyki, muszę z powrotem zacząć wcinać patyle, żeby kolejny płotek móc wybudować. Patyki zebrane, więc chyba tutaj o tak, właśnie tak, nie tak, chyba sobie to postawię, żeby to jakoś jakkolwiek wyglądało. Ale to kosztuje aż 10 patyków, wow, ale muszę tutaj tych patyków dużo zbierać, a one najlepsze jest to, że mam jakąś taką wyspę w dziwnym, głupim miejscu, o widzicie, i tu mi jakieś tych patyków jest mega, mega mało, mało też mam tych, o dobra, zaraz sobie to sprawdzimy. Ja nie wiem, jaki płotek mam tutaj postawić, bo każdy jest za duży, no nie wiem, coś mi tutaj ewidentnie nie gra, więc wiecie co, zrobię tak, na bogato, widzowie, na bogato musimy zrobić, także koniecznie kliknij teraz łapkę w górę, doceń to, co teraz robię i co tam będziemy się ograniczać, zrobimy sobie taką, o, mamy taką bazę wielką, wielgachną, więc no już wygląda to naprawdę bardzo spoko. Tutaj wbijam kolejne poziomiki, nie wiem jeszcze po co one mi się przydają, już mam prawie 100. poziom, to chyba jest już naprawdę bardzo, bardzo spory. Natrzepię sobie tych patyków mega, mega dużo i coś tak mamy, widzowie, takie wrażenie, że ktoś mi moje jajeczka wyjada, bo mam tylko jedną kurkę. Michu, kichu, ek, tu jest kolejne, ta jedna kureczka tylko za mną biega, to jest moja kurka? Też moja kurka, ale nic z nich nie wyrasta na razie, a gdzie inne pozostałe, które robiłem wcześniej? O, dobra, jest jedno kolejne, tu już sobie na mojej bazie postawię, żeby było w miarę bezpieczne. Ej, tak, nie mogę tego wybudować, o co tu chodzi? Jak ja mogę tym przekręcić? Nie wiem, no obróciłem się przecież tak, może tak? Teraz nie wiem, widzowie, jak ja mogę tym płotkiem sobie pokręcić w lewo, w prawo, w prawo, w lewo, więc no jest to troszeczkę takie delikatne utrudnienie, bym powiedział. Dobra, to na razie sobie go postawię z drugiej strony, żeby chociaż cośkolwiek tutaj było. Kolejna kurka do mnie przyszła, patrzcie, widzicie to? Już mam dwie kurki, dwa, dwie, dwa, dwie, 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 dobra, nie wiem, nieważne. Dwóch członków mojej ekipy, o tak, to chyba będzie dość dobre stwierdzenie. Tutaj sobie dobuduję jeszcze taki płotek, żeby nikt mu... A ja mogę przez to przeskakiwać. Ciekawe, czy inni mogą do mnie wejść w jakiś taki sposób, mam nadzieję, że nie. I tu brakuje jeszcze jeden płotek, mały, duży, więc zaraz sobie to sprawdzimy, uzbieramy w międzyczasie też. Posadzimy tutaj kolejne jajeczka. Także dobra, jeszcze sobie zbiorę ten patyczak. Nie wiem, czy tutaj nic, chyba nic nie ma. Te jajka, ja muszę go schować, bo to jajko jeszcze ktoś mi zobaczy, bo tutaj krążą jakieś inne kury i próbują, ale to brzmi dziwnie, nie? Inne kury tu krążą i próbują mi zeżreć moje jajeczka, a one są, wiecie, takie no niewinne, no co to jajko ma zrobić? Ono takie małe jest, samiuśkie, zdane tylko i wyłącznie na siebie, no bezbronne, o tak bym to nazwał, więc dobra, wracam sobie tutaj po te kurki, o jeszcze zjem sobie to i to, nie, już nie mam więcej patyków, dobra, to muszę wrócić, nie, nie mam więcej miejsca na patyki, o tak, więc muszę wrócić na moją bazę jak najszybciej, bo teraz zrobimy sobie największą bazę, widzowie. Musicie oglądać koniecznie to do końca, bo zobaczycie, jak wygląda baza ulepszona.
Na maksa. Ale już mam spory poziom wbity, który to już nie widzę, gdzie on był. Prawie 200, no proszę, Michu, jak ci dobrze idzie. O, tu mogę to obracać, ten płotek, dobra. Tylko nie wiem, jak mam to zrobić na tyle mądrze, żeby nikt mi tutaj nie wszedł. O, źle, no nie wiem, widzowie, coś chyba zwaliłem ewidentnie. Także dobra, muszę próbować jeszcze raz. Ustawię sobie to tak, nie, nie mogę, za bardzo to wykręciłem. Okej, tak, tak. Tak, poszło jakoś troszeczkę koślawo, ale tyle tu można wejść. A z tej strony ktoś mi wejdzie też, ktoś mi wejdzie z tej strony. Nie wiem, dobra, widzowie, usunę to i będę musiał to wybudować na nowo. To jest jedyne rozwiązanie. O nie, patrzcie, ktoś mi tu przyszedł i właśnie mi wyjada moje jajka. Zostaw to, ty wredny ty. O, mogę go jakoś pokonać? Chyba nie. <laughs> Nie, widzowie, muszę iść szybko nazbierać patyków, żeby obudować sobie tę bazę, bo ktoś mi tu przychodzi, wyjada mi jajka. Nie wiem, co mam zrobić. Muszę teraz na szybkości pobiec po kamyczki, żeby móc tą bazę o wiele, wiele szybciej rozbudować. Dobra, już mam sobie, widzowie, widzicie, przestawiłem jedno jajko, już nawet do środka wsadziłem. Przestawiłem ten domek, żeby mi nikt tutaj już nie mógł zaglądać. Mam nadzieję, że to się sprawdzi chociaż w pewnym stopniu. Ja nie wiem, jakie mam tutaj chyba tak to postawię. O, i chyba nikt tutaj przedostać się nie może. Chociaż wiecie, jak to jest. Może górą będzie mógł przeskoczyć. Ja jeszcze nie jestem do końca pewny, jak to działa. Zaraz sobie pójdziemy na inne tutaj mapki do kogoś innego, aby to sprawdzić, żeby sprawdzić, jak to wygląda u nich. Tu jest moje jajko, czy to jest ich jajko? Kogoś jajko. A masz, masz, to pewnie tego typa, co mi tutaj tak, to jest chyba tego gościa. Masz i dobrze ci. Bardzo ci dobrze, żeby ci nie przyszło więcej do głowy niszczyć moich jajek. Po co robić sobie, widzowie, po złości? Ej, co? Co? Gdzie jest moja baza? Zniknęła mi moja baza? Nie, niemożliwe. Ja tu czegoś nie rozumiem. Gdzie jest moja baza? Przecież tu była, a nie tam, dobra. Jejku, jak ja się przestraszyłem. No nie, moje niedopatrzenie. Znowu nie zauważyłem, ale dobra, jest moja baza na szczęście widoczna. Widzowie, widzieliście mój strach? Ja się naprawdę przestraszyłem. Myślałem, że nie ma jej tutaj, że zniknęła, ale na szczęście jest. Nie! Idą do mnie kury! Idą do mnie kury! Zostawcie mnie w spokoju. Ja tutaj nie mam żadnych jajeczek, więc nie musicie przychodzić mi tutaj ich wykradać, bo ich tu nie ma. Szybko postawię sobie tutaj. Ej, mam wrażenie ogólnie, że miałem więcej tych kurczaków. Teraz ich jest jakoś chyba mniej. No nie wiem, nie wiem. Dobra, postawię ten płotek. A, bo tam są kurczaczki. Widzicie to? Muszę tutaj... O, chłop to nie może przeskoczyć, nie może przeskoczyć. Czyli to działa. Muszę tych płotków jak najwięcej tutaj postawić, żeby nikt, kompletnie nikt nie mógł mi tutaj więcej wchodzić. No bo dzięki temu moje jajka będą już, no myślę, że bezpieczne. Ups.
To jest krzywo. Nie, krzywo coś nie tak po prostu postawiłem. No i już ktoś mi tam wchodzi, niszczy mi te jajka. Patrzcie, no czemu on mi niszczy te jajka? Wypadł stąd, kuro, w ogóle taki wielki poziom ma ta kura, a przychodzi niszczyć jajka takiemu młodziakowi i początkującemu graczowi jak ja. No nie wiem, ona ma z tego satysfakcję, frajdę, ale widzowie, ja się nie poddaję, bo muszę zbudować największy tutaj dla was, wiecie. O, już mam 4 kuraski, patrzcie, fajnie, nie? Już mam większą ekipę. Muszę ulepszyć wszystko na maksa, dlatego ja się nie poddam. Spójrzcie tylko, jak już wygląda moja baza. Jest troszeczkę może koślawo, ale no starałem się bardzo dla was, widzowie. Mam tutaj już dookoła wszystko obudowane, więc nie wiem, co by tu teraz sobie wybrać. Może jakieś... O, to jest pewnie na potrzeby jajek, więc tutaj będzie superancki kurnik. Będę mógł tutaj sobie znosić jajeczka. Zobaczmy, co ja jeszcze mogę tutaj wybudować. Pochodnia, żeby świeciło światło. No też się może przydać tutaj, o, tutaj w kurniku, żeby było jedno. I zrobimy jeszcze jedną tutaj, żeby kurkom tym jajko było weselej. Idę dalej pozbierać patyki, bo mi się skończyły. I coś, widzowie, stało się w ogóle coś bardzo dziwnego. Nie wiem dlaczego, jeśli wiecie, możecie dać znać w komentarzu, będę wam bardzo wdzięczny, przypnę wam serduszko, bo nagle nie mogę już składać jajek. No nie wiem, bardzo długo już żadnego jajka nie mogłem złożyć. Nie wiem kompletnie, dlaczego tak jest. Mam tutaj wszystkie punkty tych, wiecie, tych słomy czy czegoś tam się wystarczająco najadłem, ale dalej niestety nie mogę w żaden sposób tego składać. Dobra, wszystko już chyba na maksa mam zapakowane, więc wracam na bazę budować kolejne rzeczy. A moja baza, widzowie, jest dość mocno ukryta. <laughs> Sam naprawdę, sam mam problem, żeby ją znaleźć, nie? No to jest turbo dziwne, nie powinno to tak kompletnie wyglądać, ale plus jest taki, że mogą sobie, o, w taki sposób przeskakiwać, dostać się do niej i wybudujemy sobie, o, stolik, tylko nie wiem jeszcze kompletnie, po co on mi może tu się przydać. Staj crafting. Wow, mogę coś na nim budować? Co to jest? Chyba tak, chyba mogę coś na nim budować, ale to jest superanckie. Wow, jeszcze tylko muszę chyba jakieś patole teraz zebrać, patyki w sensie, o. Więc wracamy z tymi patykami, zobaczymy, co będę mógł za nie wybudować. Tylko dalej jest dziwne, to mam problem z tymi jajeczkami, nie wiem kompletnie, o co chodzi. Dobra, podejdę teraz tutaj, craft tool, narzędzie, patrzcie, lol, tu się coś tworzy, ale wow, nie no, to jest sztos. To jest ewidentny sztos. Czego mi tu jeszcze brakuje? O to. Tylko coś patyki. Nie mam wystarczająco dużo patyków. Muszę iść ich dozbierać troszeczkę i zobaczymy, co się stanie, jak wybuduję to ognisko. Ono podobno tam leczy, tylko w sumie no nie wiem, bo mam pełne życie, nikt mnie teraz nie atakuje.
Co to jest? Kogoś jajeczko? Mogę mu je rozbić? Tylko nie widzę za bardzo kogo. Patrzcie, o, ktoś przyszedł tutaj, mi próbuje mnie zaatakować i co? Ucieknę mu, patrz. Chłop myśli, że mnie dogoni, nie ma żadnych szans, ha, ha, ha. Bo tu mogę speedować, on pewnie nie wie, nawet tak, mogę jajko złożyć, patrzcie. Jupi, mogę złożyć jajeczko. Chłop nie wie, co ma zrobić, mam nadzieję, że on mi nie bije tych moich kurek, że nie może nic im zrobić. Złożę sobie tutaj jajko, ale kurek, no nie wiem, nie widzę tych kurek. Patrzcie, mam pochodnię jakąś. Lol, ale fajnie, patrzcie. A co mogę kolejnego? Znowu pochodnie, łe. Znowu pochodni to nie chcę tych pochodni, chyba nie chcę. Dobiorę sobie jeszcze tylko tutaj te patyki. Jedno jajko mam złożone, to jest duży plus, bo wcześniej, jak sami widzieliście, przez bardzo, bardzo długi czas nie mogłem nic złożyć. Dziwnie to brzmi, no jajka nie mogłem. O, kolejne teraz mogę, ale superancko. Idziemy tutaj, składamy kolejne jajo, już mam dwa. A, bo może coś się odbugowało, czy coś, nie wiem, mogę teraz tą pszenicę w końcu jeść, więc no spoczko, spoczko, tylko teraz dalej mi brakuje. Dobra, muszę coś ulepszyć, po kolei, Michu, ognisko. No ognisko, nie ma materiałów, co? Jakich nie mam materiałów? Przecież mam. Kamieni mi dwóch brakuje, dobra, muszę wracać po kamyczki. Dobra, właśnie kolejne jajeczko złożyłem, już mam chyba trzy, nie wiem, gdzie to trzecie w sumie złożyłem, ale okej. Patrzcie, jakie mam fajne ognisko, nie wiem jeszcze, co ono zbytnio robi, ale no wygląda przekozacko. Czy coś mi tutaj brakuje? Nie wiem, jeszcze ten drąg, nie wiem za bardzo po co, ale no, jak wszystko to wszystko. Wow, patrzcie, tu jest jedno jajko, tu jest drugie, trzecie i tu jest czwarte. Te kurki w ogóle tutaj stoją tam na zewnątrz, nie wiem czemu. Tu macie furtkę, co wy nie widzicie? Chyba że muszę dobudować jeszcze jedną furtkę, zaraz zobaczę, bo może to jest furtka dla, nie wiem, dla kur, czy dla tych moich takich, wiecie, zwierzątek. Zaraz sobie to sprawdzimy. Tu wam postawię, macie do zabawy, żebyście mogły się pobawić, kurki, a ja zobaczę, ile jeszcze mnie kosztuje te drzwi. 12 patyków, już idę uzbierać. O, ale tych patyków teraz się pojawiło wokół mojej bazy bardzo, bardzo dużo. O, jeszcze przy okazji sobie uzbieramy na szybciochu pszenicę, dzięki czemu będę mógł znieść jeszcze jedno jajeczko, będę miał ich aż 5. Zobaczycie, jaką za chwilę będę miał ogromną brygadę. Wielki gang, bo w dzisiejszym odcinku właśnie to mieliśmy robić, budować sobie ogromną bazę i ogromny gang kurczaków, które wyglądają naprawdę przekozacko. Dobra, mam już wszystko wybudowane, więc idę sobie do bazy. W ogóle mam przyspieszenie, jakich ja się rzeczy tutaj w tej grze nauczyłem. Oho, ho, ho, ho. Dobra, jest drzwi. Chyba tak, no nie wiem, wygląda to jakoś tak dużo, jakieś takie, no nie wiem, dobra, gdzie mogę to postawić? Tu, chyba tak, ale muszę jakoś najpierw, wiecie co, chyba muszę najpierw usunąć coś, tylko nie wiem, jak mogę się teraz tego pozbyć. Ej, chwila, co ja mam zrobić teraz? Nie wiem, robi się, dobra, postawię jeszcze jedną pochodnię, żeby móc się pozbyć tego. O nie, usunąłem.
Usunąłem te drzwi. <laughs> Usunąłem nie drzwi, tylko płotek. Będę musiał iść na nowo zbierać sobie te rzeczy. No nie, czemu tak się stało? Brakuje mi znowu patyku. Widzieliście, to ma jakieś bugi chyba. Naprawdę ta gra jest lekko chyba zbagowana. No bo ja straciłem, nie wiem, chciałem usunąć, potem nie chciałem usunąć, przypadkowo coś kliknąłem i nagle mi się wszystko usunęło. Czyli ten płotek, który tam miałem. No nie powinno tak być.
Okej, dobra, czyli Michu, teraz na spokojnie. Najpierw usuń sobie to.
Jest. Wszystko śmiga. Dobra, teraz musisz postawić ten płotek,
który wygląda tak, żeby on się tu wpasował. Jest! Patrzcie, mam!
I co, kurki, wy możecie przez to przechodzić? No nie wiem. Mam nadzieję, że będziecie mogły. Zaraz sobie Ej, tu jest jakaś, patrzcie, tu jest jakiś bubu.
to sprawdzimy. Masz, bubu, masz, bubu, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz. Co uciekasz, co uciekasz? Chodź tu, bubu. A, zaraz cię dopadnę, złapię cię, bubu. Patrzcie, jak chłop ucieka, nie? A masz, masz, bubu. Ej, tu ktoś w ogóle ma bazę obok mnie sobie wybudowaną. Widzieliście chłopa? Jaki fajny chłop? Dobra, gonię cię. Gonię cię, bubu. I co? Boisz się mnie? Gdzie jesteś, bubu? Huu, tutaj. Patrzcie w ogóle, co się dzieje. Muszę go pokonać. To ty mi zaatakowałeś moje jajka? Pewnie tak, bo masz bazę przy mnie, blisko mnie, tak. I gościu pokonany. Zaraz muszę iść się uleczyć, bo ja mam ognisko na bazie. Mam taką już superancką bazę. O, właśnie, jeszcze jajko. Mogę teraz sobie kolejne zjeść, które to już szóste. Szóste jajeczko, także będzie sztosik. Idę sobie tam na szybko na bazę, użyję sobie tych speedów, bo tutaj jak sobie klikam Q, no to wtedy mogę już szybciej biec. Jo, okej, dobra, mam już tutaj wszystko wybudowane, uczyszczę tutaj te rzeczy. I dobra, jest coś jeszcze? Nie, to wszystko, także o, tak wygląda moja baza. Tu są jeszcze jajeczka, które się nie wykluło, jest ich aż 6, a tu jest mój gang. Gang kurczaków Micha, Michu Kichu, patrzcie ile nas tutaj jest. Jest superancko, także widzowie, koniecznie wbicie jeszcze na moją Robloxową grupę. Macie pierwszy link w opisie tam na dole. Pamiętajcie o tej subskrypcji z dzwoneczkiem. No i tu wam się też wyświetlają inne filmy. Możecie obejrzeć, kliknąć, może coś wam się spodoba, koniecznie sprawdźcie. A ja się już z wami żegnam, idę dalej kurczaki paść, bo właśnie mogę zrobić kolejne jajeczko.